To będzie prawdziwy komunikacyjny paraliż tego miasta. Nawet kilkanaście tysięcy taksówek za nieco ponad miesiąc ma całkowicie zablokować główne ulice Warszawy.
Będzie blokada, tak, tak.
Na ulicę wyjeżdżamy i idziemy protestować, oczywiście.
Dworzec Centralny, Lotnisko Okęcie, Aleje Ujazdowskie. Za kilka tygodni te wszystkie miejsca mają być całkowicie odcięte od świata. Dojazdy do nich chcą zablokować taksówkarze. Cel jest jeden – likwidacja konkurencji, czyli przewozu osób.
Równe zasady dla wszystkich.
Nareszcie niech zrobią porządek z tym wszystkim.
Że powinien być wielki protest.
Będzie wielki protest, ponieważ są wielkie pretensje do tych, którzy zalegalizowali wożenie pasażerów bez licencji taksi.
Odbierają chleb.
Zabierają pracę. To nie jest, nie jest uczciwa konkurencja.
Chcemy z tym skończyć nareszcie.
Michał Więckowski, przewodniczący Związku Zawodowego Taksówkarzy, mówi, że blokada miasta to tak naprawdę jedyne, co kierowcom taksówek zostało.
Dla nas bez różnicy, czy my stoimy na postoju na pusto, bez pasażera, czy, czy będziemy stali pod dworcem, czy, czy pod Urzędem Rady Ministrów. Nie ma to żadnego znaczenia. I tu stoimy bez pieniędzy, i tam też będziemy bez pieniędzy stali.
Przeciwko komu to będzie? Przeciwko mieszkańcom. Jeżeli to będzie w godzinach porannych, no to do pracy będą spóźnienia.
Przewoźnicy już zacierają ręce i liczą, że protest przyniesie im jeszcze większe zyski. Ten protest przyniesie skutek, jak pan myśli?
Ja myślę, że skutek przyniesie tylko taki, że jeszcze więcej klientów się odwróci od taksówkarzy.
Wchodzimy do samochodów, odjeżdżamy z tego miejsca.
A to już protest z dwa tysiące trzeciego roku. Wtedy taksówkarze sprzeciwiali się wprowadzeniu kas fiskalnych. A tak wyglądała wtedy kompletnie zakorkowana Warszawa.
Tysięcy z nich wyjechało dziś na ulice dziesięciu największych miast.
Jeżeli jest bierność ze strony władz miasta, więc, więc i taka forma protestu.
Informacje o proteście taksówkarzy podaliśmy wczoraj pierwsi. Forum T V N Warszawa kropka P L rozgrzało się do czerwoności. Dlaczego znów blokada? Nie wystarczy nam utrudnień? Taksówkarze mają rację, ale obiecuję, że trzeciego marca będę demolował każdą taksówkę, która będzie mi blokować dostęp do czegokolwiek. Blokujcie, ale urzędy odpowiedzialne, a nie mieszkańców.
Skrzyżowania kluczowe dla mm, funkcjonowania miasta.
Ratusz już przygotowuje się do marcowego protestu. Władze miasta na pewno będą prosić o pomoc policję.
Będziemy także ustalali procedowanie czy też tryb działania z policją po to, żeby w jakikolwiek sposób bardzo nagły, tymczasowy móc zapewnić drożność w tych kluczowych dla Warszawy miejscach.
Co chciałby pan powiedzieć tym kierowcom, którzy trzeciego marca staną gdzieś tam w centrum miasta i nie będą mogli jechać dalej?
Na pewno będę chcę gorąco przeprosić za pewne utrudnienia.
Chcą uczciwej konkurencji i likwidacji przewozu osób. Taksówkarze chcą, żeby ktoś się wreszcie pochylił nad ich problemami. Tylko czy te postulaty zrozumieją ci, którzy staną w korkach spowodowanych przez samych taksówkarzy? Leszek Dawidowicz, T V N Warszawa.